Witam w dzisiejszym unboxingu butów Adidas Crazy 8. Buty zapakowane są w dedykowane pudełko dla tego modelu. Pudełko jest w kolorystyce szaro-zielonej. Na górze pudełka mamy tutaj logo ósemki. Pudełko wygląda tak. Na jednym z boków mam oczywiście samą etykietę informacyjną z modelem oraz rozmiarem. Buty, jak widać, są przeznaczone do koszykówki. Pokażę Wam teraz buty. Buty mają specyficzny wygląd oraz są w kolorze biało-czarnym. Buty wyglądają tak. Przód buta, tył buta z logiem Adidas oraz podeszwa z systemem Torsion. Dziękuję za uwagę i zapraszam do pozostałych filmów.